Wiecie co? Właśnie zdałem sobie z jednej rzeczy sprawę. Nie mając pojęcia o questie z Dawnguarda, dobiegłem na Polanę Przodków jakieś dwa odcinki wcześniej. No ale tak, siemano, witam w kolejnym odcinku Skyrima. No, na szczęście już wiem, gdzie mam się udać teraz. Hurra! Chyba. Na serio, dwa odcinki temu ja tutaj dobiegłem jako wilkołak. Zamieniłem się dosłownie tutaj przed wejściem. No i... Dobra, wchodzimy. Tylko niepokoi mnie jedna rzecz. Stwierdziłem wtedy, że mam zdecydowanie za mały level na tej jaskinie. A więc nie powiem, że delikatnie się boję.
To musi być tu.
Dobra, Louis, chodźmy. Chyba tylko tam była jedna. Co to ma być?
Cóż, mamy nóż.
Okej.
Musimy zapatrzyć jedno z tych drzew.
To jest to drzewo, tak? Okej, to jest to drzewo. Dobra. Ech, come on. Dobra? Jak to wygląda? Wow, animacja jest.
Miejmy...
Już tutaj były te roje.
Dexion nie zdradził nam zbyt wiele w tej kwestii, prawda?
Rojo, gdzie jesteś? Gdzie są te wszystkie roje?
Spójrz na nie. Chyba cię polubiły.
Udało się.
I o ile nie mam przewidzeń, to zaczynasz świecić.
Wow, wow, wow. Zostawcie mnie! Takie fajne miejsce. Akurat takie... Kojarzy mi się z takimi starszymi grami, kiedy po prostu musiałeś chodzić po takiej zamkniętej lokacji, no i szukać znajdziek. To było właśnie świetne. I tam jest ostatni.
What?
Dobra, co się teraz stanie? Zaraz. Tutaj jest. Czy już jestem Super Saiyaninem?
Właśnie na to czekaliśmy.
To teraz.
Pójdźmy na górę i sprawdźmy, czy uda się nam przeczytać zwoje.
Boże, ile to waży? Szkoda gadać. Moment, który ja mam teraz czytać? Smok? Chyba tak. Zdecydowanie tak. Co się dzieje? Nie ten? Zwój krew. Dobra, przynajmniej nie umarłem od tego. Okej, a więc zwoje. Gdzie to jest? Zwój krwi. Nie, luj. Dlaczego to jest w księgach, a nie w zwojach? Dobra, krew. Teraz. Woluistein. What?
What the... Serana.
Wszystko w porządku? Myślałam, że cię straciłam. Twoja twarz zrobiła się biała jak śnieg.
Wszystko okej.
Nigdy nie ufałam tym przeklętym zwojom. Kto wie, co te rzeczy mogłyby ci zrobić. Spójrz tylko na Dexion. A co z łukiem Auriela? Wiesz, gdzie możemy go szukać?
No... Dragonbornie, jak ty to wyczytałaś?
Więc to już prawie koniec. W końcu będzie można położyć kres temu niedorzecznemu prorokowi. Gdzie jest ta cała jaskinia zmierzchania? Ruszajmy więc. Chcę tam dotrzeć, zanim mój ojciec będzie miał szansę nas wytropić.
Okej. Nie mam bladego pojęcia, jak ta właściwa moja postać to wyczytała z tego bałaganu, no ale... Dobra, chodźmy.
A ty tu skąd?
Tak jak powiedziałem, chodźmy. Wiecie co? Po prostu pozwolę temu bałaganowi się stać. Po prostu będę to obserwować z daleka. Moi towarzysze sobie jakoś poradzą. Jest ich dwóch plus jeszcze pies. To jest tutaj taki słowiański przykus i ich po prostu obserwujmy. Poradzą sobie lepiej niż beze mnie. Zobaczcie. Został już tylko jeden wróg zresztą.
Postanowione.
Dobra, to ja się już może w ogóle nawet nie wtrącam, co? Idzie wam lepiej niż mi. Gdzie to jest? Wow. Wszystko mam już odkryte. Zero podróży. Dosłownie. W tym odcinku chyba robimy same konkrety z tego co widzę. Od jaskini do jaskini. A więc co? Skaczemy? Chyba tak. Pod wodą zawsze coś będzie. Nie tym razem? Dobra. Shit. Wow! What the... Dobra. Nie podoba mi się to.
Ty tu skąd?
Spalić to w płomieniach ognia.
Masz nauczkę.
Gdzie jest Wilkas?
Surprise, motherfucker.
Kto tam jest?
Ten jest olbrzymi. Zaraz, nie widzi mnie jeszcze? Chyba mnie nie widzi. To jest najlepsze. Nice. Co my tu mamy? Dobra, chodźmy dalej. Rana.
Spal się w płomieniach ognia. Gram jako ciężko armorowy wojownik. Skradam się przez całą jaskinię tylko po to, żeby i tak wyjść z ukrycia, gdy już kogoś zobaczę. Ty chyba nie żyjesz, prawda? Zdecydowanie nie żyję.
Ciekawe, co im się stało. Ci ludzie... Dlaczego ktokolwiek rozbijać tu obóz?
Nie wiem, fajne miejsce. Od razu jaśniej. Naprawdę, mam za ciemno monitor. Dobra, to sobie zwiększę. Brane! Sukinsynu! Dziękuję. Wilkas, nawet ty przyszedłeś.
Smira! Płacisz za to!
Ta linka to jest najlepiej widoczna linka, jaką widziałem w życiu w jaskini. Jak da się jej nie zauważyć? Okej, dostałem nią i tak, jestem idiotą. Ała. Gdybym przez nią przebiegł, no to by chyba było lepiej. Jeszcze ten głaz tak na dobicie. Nie wierzę, że oni jeszcze tam dostają. Cholerne głazy. Kurwa, error mnie przestraszył. Ja tutaj tak cicho, cichutko i to nagle jeb error. Tego trolla może zabijmy.
Surprise, motherfucker.
Ha, mówiłem, że to troll. Po samej posturze.
Surprise, motherfucker.
Zginie, zanim zdąży do mnie dotrzeć. Perfekcyjnie. Okej, chodźmy. Cholera, jest kolejny!
Surprise, motherfucker.
Dobra, Wilkas. Zabij go. Nice. A więc chodźmy dalej. Czy tam jest jakaś skrzynia, czy mi się wydaje? Tam jest jakaś skrzynia, nie ma innej opcji. Nie ma tak kwadratowych skał. A jednak są, no proszę, jaki fenomen natury. Ty chyba nie jesteś moim przyjacielem, prawda? Tak zgaduję, że nie. Dlaczego ja cię, nieprzyjacielu, nie mogę trafić? Co to ma być, kurde? To może on jest jednak moim przyjacielem. Nie mogę go zabić, a więc w sumie.
Zbliż się. Nie musisz się mnie obawiać.
Wyczuwam emanację jakiejś mocy.
Jestem rycerz paladyn Gelebor.
Kim ty jesteś?
Witaj w wielkiej świątyni Auriela.
Auriel, Auriel, Alkosz, Akatosz. Tak wiele
Różnych imion dla władcy śnieżnych elfów. Wolę nazwę Śnieżny Elf. Słowo Falmer z reguły niezbyt dobrze kojarzy się podróżnym. Falmerami ja nazywam zdradzonymi. Oczywiście, jesteś tu po łuk Auriela, po cóż by innego. Mogę pomóc ci go zdobyć, ale najpierw ty musisz mi pomóc.
Czego chcesz?
Musisz zabić arcykuratora Vertura, mojego brata. Więź między nami znikła. Nie rozumiem, czym się stał, ale nie jest już bratem, którego dane mi było znać. To zdradzeni. Zrobili mu coś, ale nie wiem, czemu Auriel na to pozwolił. Wdarli się bez ostrzeżenia do świątyni i zaczęli mordować każdego, kogo napotkali. Świątynia była miejscem pokojowej modlitwy. Prowadziłem niewielką grupę paladynów, ale nie mieliśmy szans z nieprzebraną liczbą zdradzonych. Zamordowali wszystkich i przypuścili szturm na sanktuarium, gdzie, jak podejrzewam, poddali Vertura zepsuciu. Żyje, widziałem go. Ale coś jest nie tak. On nigdy nie wygląda, jakby coś go bolało lub niepokoiło. On tylko stoi tam i obserwuje, jakby na coś czekał. Pozostawienie kapliczek niestrzeżonych byłoby porzuceniem mojej świętej służby jako rycerz paladyn Auriela. A atak na zdradzonych, strzegących sanktuarium, mógłby skończyć się jedynie moją śmiercią. Tak, pozwól, że ci pokażę.
Śnieżny elf. Nieźle. Zabijmy go. Ukradnijmy go. Jest zajęty, więc nie mogę go ukraść. To ma sens. Co ty robisz?
Więc to jest magia śnieżnych elfów. Niesamowite.
Jedynym sposobem na dostanie się do mojego brata
Jest podążenie drogą nowicjusza i przejście od jednej kapliczki do drugiej.
Okej.
Pierwsza leży na końcu przejścia zmierzchania, jaskini reprezentującej brak oświecenia. W sumie jest ich 5, rozrzuconych po całej świątyni.
Ile ich jest?
Jaskinie? O nie! Świątynia to o wiele więcej niż tych kilka jaskiń, jak się wkrótce przekonasz. Ale zanim wyślę cię w drogę, będziesz potrzebować dzbana nowicjusza. Gdy znajdziesz kapliczkę, zastaniesz w niej widmowego prałata, który się nią opiekuje.
Okej.
Pozwoli ci nabrać wody z misy w kapliczce, jak jednemu z oświeconych.
No to ruszajmy.
Niewykluczone, że to nasza ostatnia szansa na rozmowę. Jedyne, co mogę ci teraz ofiarować, to nadzieja, że będziesz mieć spokojną podróż.
Okej. To chodźmy. Nie bierzemy stąd żadnej wody czy coś?
To nie było aż tak nieprzyjemne, jak myślałam. W zasadzie nawet całkiem kojące. Jest mi teraz trochę cieplej.
Dobra, to wygląda raczej ciekawie. Czy mogę to fioletowe coś zestrzelić? Ała, dobra. Próbujemy. To się chowa, gdy do tego podchodzę. Najwyraźniej nie mogę. Cholera. No nie lubią mnie. A tutaj coś mamy może? Jakąś skrzynkę czy coś? Niezbyt. Wow! Spokojnie, co to ma być? Harus? One też latają?
Masz nauczkę.
Co to ma być? Tego się nie spodziewałem. Ale to był młody. To ja się boję, jakie będą te stare.
Z takich jaskiń wychodzą falmerzy.
Kto tam jest?
Nawet mi to właśnie zaprezentowało teraz ładnie. Chlebak. To jest chlebak. Chlebak. Okej. Trzeba się w płomieniach ognia. I jeszcze dostał własną pułapką, debil. Nie wierzę. Szczur? Ała! Gdybym tylko wiedział. Dobra, kolejna kobieta farmer. Kobieta farmer. Falmer. Przynajmniej próbowaliście. Szkielet idzie teraz na pięści. Bez animacji chodzenia. Dawaj, szkielet. Wow, co to w ogóle za kryształy? To ruda z Gothica. Szybko, bierzmy ile się da. Będziemy bogaci w kolonii karnej. Myślicie, że nie widzę. Ale ja zawsze widzę. Wilkas najwyraźniej nie widzi. Co robi drugi sznur? Ała! Fuck.
Ty skąd?
Okej, rozumiem, nie powinienem tego robić. What? Ale fajny koteł. Mogę mieć takiego na zwierzątko?
Postanowione.
No nie powiem, że nieźle to wygląda. Taka prawie, z naciskiem na prawie druga czarna przystań. No czarnej przystań to i tak jeszcze nie pobija.
Właśnie coś takiego chciałam zobaczyć. Dzięki temu wszystko nabiera nowej wartości.
Muszę to zabić?
Surprise, motherfucker.
Cokolwiek to jest, zamorduję to. Nie obchodzi mnie, czy są pokojowe, czy nie. Muszą zginąć.
Surprise, motherfucker.
Jeleń dolinowy. Co my tutaj mamy? Jaka ładna, zbagowana tekstura. Okej. Wiedziałem, że to będę mógł zebrać. Po prostu to wiedziałem. O, widzę kolejną kapliczkę. Nice.
Na górze widzę chyba kolejną kapliczkę. Chodźmy.
Dobra, panie duchu.
Witaj, nowicjuszu. Oto kapliczka oświecenia.
Tak.
Więc przyjmij dar Auriela, moje dziecko. Niech rozświetli on twoją drogę w poszukiwaniu spokoju wewnętrznego sanktuarium.
No, open. Otwieraj.
No i słuchajcie, teraz sobie zrobię małe cięcie. Znaczy, dla was to będzie małe cięcie, dla mnie to zapewne będzie już następny dzień. Nie mam pojęcia, ile ten odcinek trwa i być może będzie to dopiero w następnym odcinku, tak więc na wszelki wypadek nagram sobie teraz pożegnanie, którego nie będzie, jeżeli coś tam jeszcze do tego odcinka dogram. Tak więc to było na tyle, mam nadzieję, że się spodobało, na razie.